Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Pingwin Packa czwórki, dokładnie tak. W tym odcinku będziemy sobie tworzyć świat, jak to oczywiście yy, można było <laughs> się domyślić. Przygodę na Pingwin Packu. Survival, Default, Super, nie, Place Biomes, Bonus Chest On, Create New World. I tworzy się nam świat, więc mam nadzieję, że mi nie skraszuje Minecrafta, nie wywali go podczas nagrywania, bo to musiałbym montować i tak dalej, a to nie byłoby fajne. Hmm, dobra, tworzę nam świat. Z góry sorki za mój głos, ale yy, no co poradzę, chrypka i tak dalej, więc wiecie. Backpack, mod is no ability versions one. To jest dobra. Gender. Female. Male. Taki nick. Children. Nie, nie, to ukryte. Dobra, finish. Czekajcie. Okej. Okay. Przyciszymy sobie dźwięki na początku. Tak, do dwóch. O, jest bonus chest. Mogliby coś lepszego dać, ale no, jak na początek to trudno o coś lepszego. Chyba sobie zmienię na peaceful. No nie, mam już na peaceful, jest ok. Jesteśmy gdzieś na pustyni. A jak chcę gdzieś takie bardziej... Hmm, może się przejdziemy do wioski, bo w wiosce przeważnie są jakieś lepsze itemki, jak żelazo albo coś takiego. Słonik. Ale to jest chyba zwykła wioska, ta. To jest chyba wioska tych osadników. Sprawdzimy zaraz, co oni tu mają. Siemanko, siemanko. Okej. W Wiszu coś tam, coś, coś tam, coś tam. Ej! No nie macie nic, naprawdę taka bieda u was? Czy to są te skrzynki, które trzeba tak specjalnie... Siema. Okej, nie będę tego czytał, bo mi się tak naprawdę nie chce. Może wrócimy tu kiedy indziej.
Nie wiem, czy iść do dżungli właśnie. Do dżungli iść, czy nie iść do dżungli. Więc... Hmm. Przejdę się, może coś za dżunglą albo w dżungli będzie fajnego. Jak możecie zauważyć, też mam nowy mikrofon i jest nawet spoko. Zmniejszyły się szumy, no i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Jednak coś tam jest, jakieś, jakiś budynek z sadzawką, coś, coś takiego chyba. Jak mnie wzrok nie myli. Kanciaste oczy. <laughs> Jest. Dobra, już się nie odzywam, już się nie odzywam. O, już widać to, okej. Ej no, sprint mi się wyłączył, ja protestuję. I nie będzie nam spadało jedzonko, jak ma, jesteśmy na peaceful, na peaceful, więc jest fajnie. No jakieś typki tu są. Coconut. Beans. <gasps> Uuu, Wand of Negation. E, confirm. Twoja wina. Twoja wina. Nie działa. Albo coś źle robię, więc chyba coś źle robię. The quick will night and to make square. Co? O, ślimaczek. <laughs> Się tak bardzo rozciąga, że mógłby się rozciągnąć. Czy możemy ściąć całe drewno? O, nice. O, tak, o, tak. O, to mi właśnie chodziło. I tu mamy cave'a, więc sobie do niego wskoczymy. O, żelazo. Nie będę marnował pochodni, bo nie mam za bardzo węgla przy sobie. W ogóle nie mam węgla. A ja to nie chcę wpaść na dół. Hmm. Już trochę żelaza będziemy mieć, więc jest fajnie. Wpadłem do cave'a, w którym jest ciemno i <laughs> lepiej stąd wyjdę. Dobra. Pozbierajmy sobie to żelazo. Cyk, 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 okej. Myślałem, że to jakieś, jakaś ruda. Skąd tu się wziął lew, tak a propos? I lwica, okej. Nie będę wam przeszkadzał, jednym słowem. Rób ta, co chce tam.
No, co kliknąłem? To chciałem kliknąć. Pochodnie, torch. Dobra. Fajnie. Tu coś jeszcze jest, jakieś żelazo. Żelazo. No i pięknie, jest żelazo, jest fajnie. Jest żelazo, jest impreza. Okej. Nice. Kolejne żelazo. Fajnie, fajnie, fajnie. Musimy trochę węgla nazbierać, żeby to czymś przetopić, to żelazo. Yy, tak. Chciałbym mieć taki bloczek, ale to może w następnym odcinku jakiegoś cave'a znajdę, to będą diamenty. Fajnie by było chyba przejść do cave'a. Okej, okej. O, lawa. Czy coś tu jest? To, to jest pytanie. Yy, nie wiem, czy to mi się nie spali, to te deski, ale zaryzykuję. No. Do widzenia, lawo. Serio tu nic było. Ech. To ja chyba się stąd będę stąd wychodził i widzimy się na górze, więc czekajcie na mnie. Okej, jestem już na górze. I tak, i tu jest ocean i chyba się w tą stronę oceanu wybiorę. Bo nie ukrywam, że przydałby się jakiś cave, ale nie, nie na ten odcinek. Żeby nie było tak nudno strasznie, że welcome na peaceful, na peaceful. Po prostu, żeby coś się działo, żeby ta seria nie była nudna. Bo ta paczka modyfikacji jest tak bardziej przygodowa, jest po prostu fajna. To nie jest ocean, to jest jezioro albo jak coś w tym stylu. Hmm. Na razie nie ma tu nic do robienia oprócz kopania i zbierania drewna. Tam coś jest. Jak pewnie się domyślacie lub nie domyślacie, dżungla jest dość dużym biomem, więc jest tak trudno dostępnym, że ciężko się po niej chodzi. Więc hmm, nie wiem, czy robić cięcie, czy co. Jak znajdę nowy biom, pewnie po godzinie znajdę nowy biom. Gołąb? Hej. Jesteś zbugowany, wiesz o tym. Nieważne. Więc ja robię cięcie, widzimy się za chwilę. I dobra, jestem już po krótkim cięciu. Wbiłem tutaj do wioski. To jest chyba wioska goblinów, jak się nie mylę. O, bomby mają. Fajnie, fajnie.
Trzymamy bomby, przydadzą się. Spawner, nie, ognisko. To jest chyba ich spawner, jak się nie mylę. Tu jakiś ogródek brzydki mają. Gdzie tu iść, gdzie tu iść, gdzie tu iść? Coś, żeby coś... To jest chyba jakby główny dom ich. A ten top to tym można zebrać, jakoś powoli się go zbierać. Chyba nie zbierzemy go kamiennym. O nie, zbierzemy. Red totem. Możemy coś z tego zrobić? Nic, tak po prostu do ozdoby. To sobie to zbierze, zbierę. Zbierę. Zbierę sobie tu. Albo nie chce mi się. Więc zrobię jeszcze kolejne cięcie. Dużo cięć tych będzie. Żeby znaleźć jakieś fajne miejsce na domek, więc trzymajcie się, zaraz będę. No i jestem już po cięciu. Yy, jesteśmy na jakimś kolejnym biomie i chyba jest to kolejna wioska goblinów czy gnoli. Nie wiem, jak się to nazywa dokładnie, ale tak to będę sobie nazywał. One są chyba dość mocne w P V P, a czy mam dobrze, dobre zbrojenie mają. Są teraz na tym poziomie silniejsi ode mnie. Ale mam sobie jakieś itemy, no to sobie wezmę, co tu się będę z nimi bawił. O, złoto mają, fajnie, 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 fajnie. Już mamy dużo y, żelaza, więc prawie na set mamy. Ale, ale z tego co wiem, one są dość mocne i nie dam teraz im rady. No, jeszcze trzydzieści jeden żelaza, tak to mogę grać, no ludź. Chyba wszystkie domki obczaiłem oprócz tego. Na dużo jedzonka mam, więc fajnie. Tu jest skrzynka, tu nie ma skrzynki. Chyba. Czy jest ukryta? Chyba nie jest ukryta. Nie, nie, nie. Nie jest ukryta. Robię sobie zbrojkę. Hełmik. Yy, tak, jeszcze. Bo... Nie, spodnie już chyba mam. Nie, nie mam spodni. Więc zrobię spodnie. Jakiś kilof. To muszę zrobić patyczki. Patyczaki muszę zrobić. Ej no, co mi tak... Dobra. Patyczaki muszę zrobić. I otworzyć nasz workbench przenośny. I jeszcze mieczyk. Tak, mieczyk. Podstawa.
Wypróbujemy sobie tą bombę na tej śwince, która się niczego nie spodziewa. Ha, nice! Ładnie ją rozwaliło. Ja myślę, że, na, że w tym miejscu się osiedlimy. Gdzieś tu bardziej. Czekajcie, co tu jest? Jeszcze sprawdzę to i kończymy odcinek, mi się zdaje. Nic tu nie ma. Więc kończymy odcinek. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i cześć. No pa.